Siema, tu Master Hyzia, witam was w 18 misji GTA 3 i trzeciej misji El Burro, a nazywa się Próba Ognia.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
Arriba, arriba, motherfucker! Arriba, motherfucker! Arriba, arriba, let's go! Jedziemy swoim demonem. Jeb w kartony. I proszę, miotacz ognia czeka na nas. Zabij 25 członków triady. Serio ma... Kurwa, małe literki, napisy, ale dobra. Jedziemy z tym. Ej, triada. Zapraszam do zabawy. Albo raczej do tańca. O, tam jest więcej triad. Triada, trajada, trajada. Palim! Palimy, palimy! Ciekawe, jak tu się dostać. No dobra. O, o. <laughs> Geniusz zła normalnie. Sześciu. Jeszcze trzech. Mini rozwałka, która nie nazywa się rozwałką. No. I dostajemy 10 tysięcy dolarów za tą misję. No i okej. Więc to było tyle, no to nara.